Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na kanale. Zaczynam nowy tydzień. Jest dzisiaj poniedziałek, lekko przed godziną 8 rano. Kto oglądał zeszły odcinek, pamięta, że w piątek dopiero około godziny 16 ładowałem towar we Wronkach nad Poznaniem. No i z tym towarem po prostu zleciałem do siebie na bazę. Aktualnie właśnie niedawno wystartowałem z bazy i lecę rozładować ten ładunek. Więc tak wygląda początek tygodnia. Później zobaczymy, co spedycja wymyśli. Wiem tylko tyle, że dzisiaj w tym tygodniu ogólnie będzie dosyć spokojnie, bo zapisałem się na taki kurs i akurat się tak składa, że mam wykłady od poniedziałku do czwartku mam wykłady właśnie po południu. Więc w tym tygodniu będzie na pewno spokojniej, jeśli chodzi o jazdę, bo w spedycji właśnie zgłosiłem, że musi być spokojniej. Więc tak to wygląda. Zapraszam do lajkowania, komentowania i komu się będzie podobał materiał, do zostawienia suba. No i lecimy z tematem. W wstępie też dodam tam materiał, też kto oglądał zeszły tydzień cały, to wie, że praktycznie od poniedziałku miałem tam awarię tego cięgna i właśnie w weekend naprawiałem to. Tam przy okazji jeszcze serwisowałem lekko auto, więc tam, że tak powiem, nagrałem tylko bardzo krótkie wstawki, ale nie ukrywam, że to cięgno dało mi strasznie popalić. Tam zresztą na nagraniu trochę widać, że musiałem tutaj praktycznie wszystko w kokpicie rozbierać. Jeśli chodzi tutaj przy skrzyni, musiałem to wszystko, te plastiki po prostu podemontować. Więc co się tam ukombinowałem, to zostaje już moje. <laughs> No to zapraszam do oglądania.
Oj panowie, ale tutaj z tym jest roboty, to jest normalnie niemożliwe. Kto ogląda, to pamięta, że miałem awarię. Awarię miałem właśnie tej linki cięgna. I tutaj teraz fajnie to widać. Dokładnie, czekajcie, może nie będę ruszał. Dokładnie się wyrobiło to zielone w środku. I po prostu to się wyrobiło i tam miało bardzo duży luz. I tak naprawdę to zielone oczko ze środka wypadało z tego uchwytu i zostawało na tej główce, co jest w skrzyni. Tutaj z tej strony. Tam to jest dobre.
A to po prostu się wyrobiło. Niestety, jak to dzisiejsze czasy są, <clears throat> eko, żeby nie było do wymiany jakiejś końcówki czy coś, to po prostu zrobili, że trzeba wymienić całą linkę. Linka oczywiście bardzo tania, śmieszne 500 zł. Oczywiście to jest sarkazm. <clears throat> Przez taką rzecz, że tam po prostu się ten kawałek plastika wymienił. A ile roboty w ogóle z tym? Nie chcę wiedzieć, ile w serwisie by skasowali za tą wymianę. Ogólnie tak, tu mam nową. Ona ma być w tą stronę. Tu jest nowa. Tutaj to, żeby wyciągnąć, to z tym jest pięknie ogólnie zabawę. No, żeby to wyciągnąć, to to jest tak naprawdę gdzieś w tym miejscu tutaj z tyłu, z tego wszystkiego. Tam jeszcze głębiej, o, w tym miejscu. Nawet jak wyciągłem CB radio, to jest tutaj niestety plastik zabudowany. Nie wiem, czy to widać, to jest wszystko tam zabudowane. Nie da się tego w żaden sposób ani od dołu dojść, bo tam jest za mało miejsca, żeby to aż tutaj tak wysoko wyciągnąć. Ani nic. Musiałem cały ten plastik tutaj wyciągnąć. Ten właśnie, co tu jest na górze. Cały ten plastik musiałem zdemontować na tych dwóch śrubkach tam na zatrzaskach. Musiałem odpiąć elektryczny, ręczny, bo tutaj jest elektryczny. I po prostu musiałem to tak porozbierać wszystko. Więc roboty sporo. Cały schowek zdemontować na iluś tam śrubkach. I mało tego, że schowek, to jeszcze, żeby było prościej, to musiałem cały lewarek na czterech śrubkach on był właśnie, żeby do niego dojść. Musiałem go całego zdemontować, bo ta ostatnia właśnie, ten ostatni uchwyt był właśnie tutaj, w tym miejscu, gdzie go widać. Tam wchodzi właśnie ten uchwyt. Jeden wchodzi z tej strony. Jego mi się udało na szczęście jakoś tam odpiąć od dołu, chociaż teraz już jak to wyciągnąłem, to i tak już nic nie dało. No ale tak to wygląda. I na te główki to nachodzi jedno cięgno i drugie cięgno. Mi się ta linka tutaj właśnie z tego głównego rozpiła. Więc tak to ogólnie wygląda, jeśli chodzi tutaj od tej góry. Więc naprawdę zabawy sporo. Ale nie ma na szczęście już źle. Teraz muszę to wszystko poskładać. Myślę, że pójdzie szybciej. Tam jeszcze oczywiście na dole są trzy śrubki, jak widać. Jedna, druga, trzecia. Może z tej strony będzie lepiej widać. O, tam jest przykręcone i tam przez to właśnie przychodzi to uszczelnienie. Uszczelnienie właśnie w tych linach. Właśnie dokładnie to uszczelnienie. Tam też nachodzi. No, więc tak to ogólnie wygląda. Jeszcze od dołu tam nagram właśnie, jak to wygląda tam. No, ale tam już nie ma szału. Dobra, i tak to wygląda od dołu. Tu jedna przechodzi, tu przechodzi druga. Ta linka cięgna. Jedna musi, ta musi najść na ten, no tutaj na tą główkę. A ta druga, o tutaj jest ta dłuższa, musi najść na tą główkę. Tutaj jest ważne, żeby właśnie w tym miejscu je zamocować. O super, jeszcze ktoś kosiarkę włączył. O, dokładnie, w tym miejscu tutaj trzeba je nasunąć.
Tutaj już jedną właśnie tam nasunąłem do uchwytu. <clears throat> Drugą też nasunąłem do uchwytu. Teraz zakładam jedną. Zakładam tą moją pechową. O, jest ładnie siadła. I siadło to teraz pięknie. Tak to wygląda. Myślę, że teraz będzie złoto. Idę to sprawdzić. Ale myślę, że będzie bez problemu gites. Dobra, tam one ładnie idą, nie krzyżują się ani nic. Trzeba się stąd wyczołgać. To tak, jeszcze właśnie tu jest olej właśnie w skrzyniach. Wymieniałem właśnie olej jeszcze w niej. Dolna jest śrubeczka do zlewu, górna do poziomu. Więc tu jeszcze olej robiłem, tam jeszcze właśnie regulowałem te linki cięgna. Ale tego już też nie nagrywałem, bo to żmudne, takie nudne. I jeszcze właśnie robiłem olej w moście. Idę właśnie jeszcze na most.
No i właśnie jeszcze robiłem olej w moście. Zlewałem tym na dole, co tam jest, a tym tutaj dolewałem. Tak to wygląda, wszystko mniej więcej właśnie poczyściłem. Tu co prawda ciasno jest, żeby tam wejść. Zrzucałem sobie zapasówkę całą. Wtedy dużo więcej jest miejsca i wtedy sobie tam można spokojnie usiąść i tam to pozmieniać. No więc tak to mniej więcej wygląda. Zbieram się, jadę teraz na testy, sprawdzić, czy wszystko jest ok. I będzie gotowe w poniedziałek na trasę.
Dobra, pojechałem na test, ale jeszcze mi się trochę nie podoba. Nie patrzcie, bo tu rozebrane dalej wszystko. <laughs> Nie podoba mi się jeszcze, bo jeszcze musi iść dźwignia troszeczkę niżej. Czyli po prostu muszę tą linkę, która jest ta główna, co idzie od przód tył, muszę ją jeszcze dać lekko dłuższą, żeby mi dźwignia schodziła troszkę niżej, bo widzę, że jest wyżej niż była. Na boki myślę, że jest ok, czyli ta druga dźwignia, ta drugie to cięgno jest ok. Ale to jedno jest takie właśnie kiepskie. Jeszcze muszę to delikatnie o 2-3 ząbki dać, żeby było dłuższe. No i taka ciekawostka, takie zabawy. Ale ogólnie i tak jest dobrze. Biegi i tak się dobrze wrzucają, tylko po prostu widzę po tym, co było kiedyś ustawione, że jest troszeczkę nie tak, jak powinno być perfekcyjnie dla mnie. Dobra, tu zawracam. Piękna sprawa. Dobrego kierowcę się ocenia podobno po jeździe do tyłu. Prawda? No tak, jeszcze delikatnie właśnie musi iść. Biegi są za bardzo do przodu. No, dobra. Jadę do siebie, jeszcze to delikatnie poprawiam i myślę, że będzie petarda. I można startować w poniedziałek.
Musisz do tyłu dać, bo ci widły w drugą paletę wchodzą. No. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Kurde, ale strasznie na siebie, ja pierdzielę. Jak się te deski złamią, to wszystko poleci na niego. Dobra, jeszcze tamtą trzeba będzie przeciągnąć paletkę i wszystko. Pięknie poszło. Operator złapał końcami wideł i idzie. I znów na siebie, ja cię. Ale to lata. Fajnie, bo coś było mokrego i mi poleciało na ziemię. Fajnie. Dobra, zbieram się i uciekam. Dobrze, jest godzina 13. Dostałem właśnie adres na załadunek. Takie dosyć spokojne zlecenie, chociaż nie ukrywam, że i tak będę na tym kursie, to i tak będzie co robić. Mam zlecenie, właśnie lecę na Sosnowiec ładować towar i mam dostawę na Gądki, ale tam jest dostawa i tak na jutro dopiero na godzinę 12, więc myślę, że na spokojnie czasu jest dość. W tej wolnej chwili, co teraz właśnie miałem ten czas wolny po tym rozładunku, to właśnie klikałem sobie tam na ten kurs, tam różne rzeczy. Dobra, to lecę ładować. Dobra, załadowane. Tam nie są wszystkie. O, tam jest jedna pojedyncza z samego przodu. No, jakieś takie kurczaczki. Wiatraki. Tematycznie. Dobra, nie ma źle. Ładowałem z rampy. Zbieram się i spadam. Trzeba lecieć na ten kurs oczywiście, no bo nie ma czasu jechać teraz. <laughs> Dobra, jest dzisiaj wtorek. Za 20 12. Ładowałem właśnie ten wczoraj, ten towar w Sosnowcu. I niestety mam awizację na rozładunku podobno na godzinę 12. Strasznie kijowa godzina. Ale w zasadzie okazuje się, że i tak to niewiele zmienia, bo i tak nie mam zlecenia. Więc było dosyć sporo czasu, żeby się wyspać. Trzeci zjazd. Więc i tak było sporo właśnie czasu. Więc nie ma źle.
I tu właśnie gdzieś rozładunek jest. O,
Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo.
to jest ta firma. I oczywiście wjazd zastawiony. To trzeba mieć farta. Akurat ktoś akurat podjechał inny zestaw, więc trzeba poczekać. O, i już będziemy lecieć.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Brama otwarta, to jadę jak do siebie. Jest dzisiaj środa i jadę właśnie na załadunek. Mam właśnie w Plewiskach załadunek na Kwidzyń. Takie bardzo spokojne zlecenie, no ale tak jak mówiłem, że nie mogę też długo latać. W zasadzie powinienem mieć teoretycznie wolne, ale z racji tego, że nudzi mi się cały czas siedzenie, w sensie cały czas. <laughs> Ja lubię strasznie być aktywny, więc lecę właśnie na załadunek i śmigam na Kwidzyń. Co prawda zostawiam to chyba na wieczór, idę się uczyć. Zostawiam to na wieczór, później będę działał. No to odzywam się z załadunku. Taka wiązeczka. Dobra, załadowałem ładunek. Przy takich ładunkach jest w ogóle ciekawie. Jak widać, specjalnie pokazuję właśnie od dołu, jak to wygląda, jak jest podłożony ten ładunek. Ogólnie tak. Takie rzeczy jak wożą, to często wożą albo na zawiesiak, albo właśnie normalnie ładują normalnie widłami od dołu. W tym wypadku akurat wózkiem bocznym było to ładowane i widłem bardzo szeroko. I tak naprawdę widła przypadała gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Jedna, druga wiadomo tam gdzieś na pasie pierwszym.
I od razu wózkowy powiedział, żeby tą paletę właśnie drugą dawać na sam koniec auta. Wszystko jest fajnie, tylko że oś w samochodzie jest tutaj. Jak się tam na samym końcu obciąży, no to wiadomo, że wszystko wisi po samych końcach ramy. Na samym przodzie i na samym tyle samochodu, więc strasznie po prostu no, wszystko musi rama tak naprawdę przenosić. Więc dlatego magazynerowi to tłumaczyłem, że to się tak nie da. Trzeba tą paletę właśnie dać w miarę blisko osi. I właśnie powinna być najlepiej jeszcze w ogóle troszkę wcześniej, ale już jest powiedzmy i tak optymalnie ok. Więc tak to mniej więcej właśnie wygląda. No i dwa pasy myślę, że bez problemu wystarczą. Dlatego wszyscy co jeżdżą, to zwracajcie sobie na to uwagę właśnie jak kładą palety, bo niestety właśnie magazynierzy często lubią właśnie przy długich elementach dać po prostu podkłady po samym końcu. I wtedy to jest bez sensu totalnie. Dobra, spinam się, uciekam. W Grudziądzu na obwodnicy jest boom. No, Jezu. Ładnie tym kurierem się wjechał. <clears throat> Lekko mówiąc. Zablokowane wszystko. No, z tej drugiej strony to ja bym nie chciał być. Praca by nie szła. Dobra, za chwilę mam stację, to idę tankować. Z 80 km zrobionych na rezerwie, a tu dalej dwa oczka rezerwy, nie spadło na jedno. A na tym jednym jeszcze da się zrobić 50. Więc ogólnie. Ale na horyzoncie widać już stację. Ale tam naprawdę fajny korek. Najlepsze, że tam w ogóle policja tego nie steruje, tylko tam wszyscy cały czas
Się do BP. Skręć, tankuj z aplikacją BP
wszyscy cały czas jeszcze dojeżdżają do tego korka.
na benzynę 95 i diesla.
Więc jest fajnie. Tutaj ta stacja akurat jest ciasna, taka średnia trochę. Ale akurat nikogo nie ma, to jest luzik. Średnio akurat lubię tą stację tutaj. Chyba z tej strony tu, o. Dobra. Dobra, szyby nie trzeba myć, bo szyba piękna, umyta po deszczu wczorajszym. Dobra, startuję tankować.
I lecimy do pełna. Dobra, odbiło i lecimy. Ktoś mnie zapytał w komentarzu, dlaczego tankuję do pełna. Dlatego tankuję do pełna, bo lubię mieć więcej paliwa niż mniej. Jeśli ktoś mi tam napisze od razu, że to wszystko się na pewno psuje i w ogóle tam jest tragedia jakaś, jest to sprawdzone, nic się nie psuje. Dobra, jest pięknie. I teraz ogólnie najważniejsza rzecz. 83. <clears throat> Zbiornik sprawdzałem, podają, że niby jest 100, ale w nim nie wchodzi normalnie 100. Tam wchodzi około 96, więc jeszcze 100 km można było spokojnie grzać.
To dzięki wielkie wszystkim za oglądanie. Komu się podoba, zapraszam do zostawienia lajka, suba. Jeśli macie jakieś tematy, które są ciekawe do poruszenia, no to zapraszam do zostawienia komentarza. To dzięki wszystkim za oglądanie i słyszymy się w następnej części odcinka. Na razie, hej!